Marszałek województwa mazowieckiego nadaje panu Stefanowi Chojnowskiemu medal pamiątkowy Pro Mazovia.
Pan Chojnowski w swej twórczości nas zatrzymuje. Zatrzymuje nas w tym pędzie. Mówi: zatrzymaj się. Zobacz, jaki jest piękny świat, jaka jest piękna przyroda.
Mieliśmy okazję kiedyś długo rozmawiać i gmina też miała przyjemność wspomóc jedną z książek, która wtedy była drukowana, taką niewielką pomocą finansową. Ja tu chciałem zadeklarować, że nie była to pierwsza i ostatnia pomoc w tego typu inicjatywach.
Chciałbym serdecznie podziękować za wszystkie dobre słowa, które zostały wypowiedziane. Chciałbym serdecznie podziękować za przyznanie mi medalu Pro Mazovia. Ważny medal, bo przecież w mojej twórczości zawsze przewija się Mazowsze. Tu w mojej wsi Soboklęcz, w gminie Sojsk, w ziemi ciechanowskiej, to wszystko jest część Mazowsza. Rówinność pól jak wielki stół, pagórki bochny chleba, stawy barszczu misji, lasy mizernia nieba, obrusem stół nakryty w żółte wzory, szare, zieloność tak ogromna, że nie dasz, bracie, wiary.
Wkładam to, proszę, oto jest atlas miejsc biblijnych.
O, miejsc biblijnych, no rzeczywiście to jest.
Wspaniała, wspaniała rzecz. A do tego dorzucamy pióro, aby mógł pan podpisywać każdą nową wydaną książkę.
Tak.
Ono jest wewnątrz.
Tak jest.
Dobrze.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Wspaniałej poezji. Jestem pod urokiem, proszę pana, jak pan czytał te wiersze, bo mnie się też tutaj młode lata przypomniały, bo ja chodziłam do Polszczyzny do szkoły i nad tą Soną wielokrotnie z obecnym moim mężem żeśmy przesiadywali, proszę
Dziękuję serdecznie za całą inicjatywę.
A, no tak, tak.
pana. Także
Może pierwsza miłość była nad Soną, nad Soną.
nie ukrywam, że byliśmy zauroczeni Soną,
Dobrze, dobrze.
jak się kładł sierp księżyca na Sonę.
Romantyk. No, no.